Kajon nie jest zły.
Na pewno?
Na pewno. Kajon nigdy nie stanie się zły.
BESHTE ma rację. Jedno pewne jest zawsze.
I wiesz to nawet ty,
Że każdy może polegać.
Na przyjacielu swym,
Gdy bliski nasz ma kłopoty, Tonie w smutku i łzach.
nawet w chwili gniewu.
On w sercu dobro ma.
Choć można przypuszczać, że zmienił stronę.
Lecz tak naprawdę ma trudny czas.
Ma chwilę zwątpienia.
Kto takich nie ma?
On potrzebuje wszystkich nas.
Przyjaciół ma aż po kres. Chcemy być przy nim, niech to wie. Przyjaciół ma aż po kres. Teraz i zawsze musi blisko swych mieć. Przyjaciół po kres. Tyle lat już się znamy.
Płynie szybko ten czas,
Kiedy życie niesie zmiany,
Nie należy się bać,
Będziemy razem.
by dać mu szansę.
Będziemy go bronić na wyprawie tej.
choć droga to trudna.
to nam się uda.
I może mu będzie trochę lżej. Przyjaciół ma aż po kres. Chcemy być przy nim, niech to wie. Przyjaciół ma aż po kres. Teraz i zawsze musi blisko swych mieć. Przyjaciół po kres.
My jesteśmy, gdy innych nie ma. Wszystko damy, gdy będzie trzeba. Tak to u nas jest, że chcemy pomagać. Każdy z nas chce się ciągle starać. Mamy czas niełatwy, owszem. Bądźmy z nim, wspierajmy, proszę. Niech wie, że może nam zawsze ufać. On musi walczyć i nie tracić ducha.
Przyjaciół ma aż po kres. Chcemy być przy nim, niech to wie. Przyjaciół ma aż po kres. Teraz i zawsze musi blisko swych mieć. Przyjaciół po kres.